Witajcie. Z racji, że jest to mój pierwszy filmik, przedstawię Wam się. Mam na imię Aneta, mam 29 lat. Mam ze sobą trzy rzeczy. Zacznę może od balsamu brązującego Dove. Używam balsamu już od jakiegoś czasu i powiem szczerze, że jestem bardzo, bardzo zadowolona. Mam obecnie balsam do ciemnej karnacji. Z racji tego, że jestem już troszkę opalona, ten balsam na mojej skórze sprawdza się w 100%. Balsam, jeśli dobrze się go rozprowadzi, nie pozostawia w ogóle smug. Zapach po prostu uwielbiam, więc z całym sercem mogę polecić każdej. Co jeszcze o nim mogę powiedzieć? Na pewno kupię jeszcze nie jeden raz balsam z tej serii. Kolejną rzeczą, którą ostatnio zakupiłam, to jest zestaw 6 kolczyków. Zapłaciłam za niego w Tesco 7,50. Kolczyki nie są może najlepszej jakości, ale bardzo mi się podobają i noszę je właściwie codziennie na zmianę. Kolejną rzeczą, dzięki której postanowiłam nagrać ten filmik, czyli właściwie najważniejszą, jest masło do ciała z limitowanej edycji firmy Vintage. Produkty są chyba tylko dla Tesco. Balsam z tej firmy kupiłam po raz pierwszy i właściwie użyłam go wczoraj po raz pierwszy, ale zakochałam się w zapachu tego produktu. Konsystencja naprawdę jest bardzo fajna, bardzo fajnie się rozprowadza i szczerze co do jakości skóry po zastosowaniu nie mogę się jeszcze wypowiedzieć, ale zapach jest po prostu obłędny. Jest to żurawinka i naprawdę, naprawdę z całego serca polecam, jeśli ktoś ma zbędne 10 zł, bo tyle kosztuje 9 z groszami w Tesco, to nie zastanawiajcie się, kupujcie, bo dla tego zapachu, który naprawdę długo utrzymuje się na ciele i ja na przykład robię coś takiego, że posmarowałam się nim i założyłam od razu ubranie i ten zapach na ubraniu po całym dniu nadal jest, także no i nie brudzi tego ubrania. Także naprawdę polecam i <laughs> dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że mój pierwszy filmik nie był aż tak tragiczny. Z kolejnymi postaram się bardziej i mam nadzieję, że spodobał Wam się i że będziecie oglądać kolejne.